A o co chodzi, wujku?
Wiesz co, tak się zastanawiam, co robisz.
Sprzątam przecież. Trzeba sprzątać. To chyba oczywiste przecież.
Tak myślę, Marcysiu, że chyba coś cię gryzie.
O, wcale nie. Skąd ten pomysł?
Wiesz co, Marcysiu? Sprzątałaś godzinę temu ten stół i 15 minut temu też go sprzątałaś.
O, bo tu strasznie brudno wszędzie. Ciągle widzę te resztki jedzenia po obiedzie.
Ale po obiedzie to od razu sprzątnęliśmy i to było jakieś 2 godziny temu i sprzątnęliśmy dokładnie.
A jednak ciągle jest bałagan. Jak nie widzisz, to może trzeba iść sprawdzić, czy nie czas na nowe okulary.
Co cię tak denerwuje? Powiedz szczerze.
O, wszystko. Wszędzie czai się nieporządek, a szczególnie w środku.
W środku? Masz na myśli szuflady albo szafki? Chyba sprzątaliśmy jakiś miesiąc temu tak gruntownie, dokładnie.
O nie! Mówię o moim sercu, które jest pełne zła.
Wszyscy popełniamy grzechy. To prawda. Ale przecież nasz dobry Ojciec wybacza je wszystkie, kiedy wyznajemy je szczerze podczas spowiedzi.
Tak, tak. I jeszcze powiesz, wujku, że przecież rozmawialiśmy o tym przed miesiącem.
Dokładnie tak.
Tylko widzisz, moje grzechy są naprawdę złe i naprawdę plamią moje serce i chyba nie da się tak po prostu wybaczyć, zapomnieć i kochać.
Tak myślisz?
I jeszcze do tego przychodzę do spowiedzi i widzę, jak bardzo wciąż popełniam te same grzechy i wcale się nie poprawiam.
To musi być trudne dla ciebie.
Trudne? To straszne po prostu.
I w takiej sytuacji wydaje się tobie pewnie, że wszystko przegrane.
No właśnie, bo przecież staram się jak potrafię najlepiej, a i tak nie wychodzi.
Przypomina mi to przypowieść o synu marnotrawnym. Pamiętasz ją?
Tak, właśnie taka jestem jak ten syn. Do niczego.
Ale przypowieść o synu marnotrawnym pokazuje nam przede wszystkim ojca i to, jak wielka jest jego miłość, jak bardzo czeka na powrót swego syna.
A co masz na myśli, wujku? To, że ten ojciec z przypowieści jest miłosierny, tak?
Właśnie tak Marcysiu się go nazywa, bo patrzy na nas oczyma miłości i kocha nas w sposób niewyobrażalny, całym swoim sercem.
Nawet gdy jesteśmy bardzo źli?
Nawet wtedy, bo On nie patrzy na nasze grzechy, te grzechy nie zasłaniają nigdy Jego miłości, bo Jego miłość jest nieskończona, bo stworzył nas i kocha nas tak, jak to tylko możliwe. Dokładnie tak samo, jak na obrazie, który doskonale znasz, prawda, Marcysiu?
O tak, o tak, to mój ulubiony Jezus miłosierny. Pragnę mu ufać, ale nie jest to takie łatwe, bo tak często go też ranię.
Jak każdy z nas, niestety.
To co w takim razie mogę zrobić z miłości do Niego?
To jest bardzo dobre pytanie, Marcysiu. Może na początku dobrze byłoby zadbać o takie solidne wypełnianie pierwszych piątków.
Czyli z czystym sercem po spowiedzi przyjąć komunię świętą w pierwszy piątek miesiąca z intencją wynagradzającą za grzechy swoje i innych.
Doskonale pamiętasz, brawo. Właśnie o to chodzi, że możemy wynagradzać poprzez nabożeństwo pierwszych piątków za nasze grzechy i grzechy wszystkich ludzi na całym świecie.
I odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia o 3:00 po południu?
Pan Jezus, prosząc świętą Faustynę, o czym możemy przeczytać w dzienniczku świętej Faustyny, Mówi o godzinie 15 i podpowiada nam, co jest ważne w godzinie 15. Mówi również o tym, i święta Faustyna zostawia nam właśnie koronkę do Bożego Miłosierdzia, ale tę koronkę możemy odmawiać w każdej godzinie dnia i nocy, również o godzinie 15.
Aha, aha. Mhm.
Posłuchaj, co powinniśmy robić o godzinie 3 po południu szczególnie. O trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników, i choć przez krótki moment zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu w chwili konania. Jest to godzina wielkiego miłosierdzia dla świata całego.
No tak. To poznawajmy dalej to serce pełne miłości dla wszystkich, nawet największych grzeszników. I wynagradzajmy mu jak najpiękniej.
Dobrze, zróbmy tak. Do zobaczenia za miesiąc.